Słuchaj, jak, e, ile razy ci już kto, ktoś wynajmował do grania?
No, sto dwadzieścia chyba tam mam.
sto dwadzieścia? Wow. I zdarzają się, że na przykład ktoś później bajerę kręci?
No tak, ale bardziej potem blokuję i tyle.
<laughs> Fajnie. O.
Uważaj. Jeszcze R nie mam.
Kurwa. Dobra, sorry, że się tak wypierdalam. Trochę fiduję, ale to dobrze, będziesz miała ciekawszą grę. sto sześćdziesiąt razy ci ktoś wynajmował, to kurde, nawet spoko siano, już z tysiaka wyciągnęłaś na tym.
Yy, nawet więcej.
Hmm. A przez... Yy, od kiedy jesteś na tym serwisie?
Pierwszego listopada.
O kurczę! Czyli przez dwa miesiące, to ładnie, myślałem, że na przykład rok.
Nie, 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 bo ogólnie Nie, bo, nie, bo wcześniej mia-, chodziłam z takim moim byłym, to ja nawet znajomych nie mogłam mieć chłopaków ani nic, nie?
To jesteś zarobiona, musisz siedzieć i grać.
Jakby w sensie, że tak kolega z klasy do mnie napisał, to już miałam ten pisanie, że ze nim zerwie, bo kolega z klasy do mnie napisał, nie?
O, czaję.
No.
Toksyczna taka relacja.
No.